Zimą sto osiemdziesiątego roku kampania przeciwko barbarzyńskim Germanom po dwunastu latach wojny dobiegała końca. Generał Maximus prowadzi rzymskie legiony ku ostatniej osadzie zbuntowanych Germanów. Armia Rzymu przygotowała pułapkę na wrogów, a ci stawiają się do walki, rzucając resztki z zwiadowcy rzymskiego. Gdy katapulty i łucznicy są gotowi, Maximus udaje się do lasu, gdzie czeka jego oddział kawalerii. Rozpoczyna się bitwa, a setki płonących strzał i pocisków z katapulty dosięgają barbarzyńców. Następnie piechota Rzymian rusza do ataku i barbarzyńcy w końcu wykonują ruch, rzucając się na piechotę. Chwilę później oddział kawalerii zaskakuje barbarzyńców, pojawiając się za ich plecami. Generał Maximus bierze udział w bezpośrednich starciach, pokonując wielu wrogów. Wkrótce zostaje zrzucony z konia, a pole bitwy jest coraz bardziej chaotyczne. Ostatecznie armia rzymska zwycięża, kończąc przedłużającą się wojnę. Zwycięstwo Maximusa przynosi mu szacunek jego żołnierzy, a co najważniejsze, uznanie starzejącego się cesarza Marka Aureliusza. Syn cesarza, Commodus oraz jego córka Lucilla zostali wezwani, aby dołączyć do kampanii. Podróżują w luksusie, a Commodus jest wyraźnie rozpieszczany i niepewny siebie. Cesarz ma wkrótce ogłosić swojego następcę, a Commodus, pewny, że to on zostanie wybrany, okazuje przyjaźń Maximusowi, nazywając go bratem. Wieczorem Rzymianie w końcu mogą celebrować koniec wojny i oddać się przyjemnościom. Commodus spotyka Maximusa i przedstawia mu senatorów, następnie oferuje mu bycie głównodowodzącym jego armii. Lecz generał tego nie pragnie, chce w spokoju wrócić do rodziny i uprawiać pole. Lucilla zauważa Maximusa, z którym miała romans w przeszłości, ale wyszła za mąż, urodziła syna i owdowiała. Jakiś czas później cesarz zaprasza Maximusa na rozmowę. Twierdzi, że przez dwadzieścia pięć lat swojego panowania znacząco poszerzył granice kraju, ale tylko przez cztery lata panował pokój i nikt nie rozlewał za niego krwi. Ma dość wojen i chce, aby Maximus został cesarzem oraz przywrócił siłę ludności Rzymu. Generał, pragnąc wrócić do domu, do swojej żony i syna, próbuje odmówić zaszczytu, ale cesarz nalega, twierdząc, że jego syn nie nadaje się na władcę. Kiedy Commodus dowiaduje się, że nie zostanie cesarzem, jest wyraźnie wstrząśnięty. Oskarża ojca, że nigdy go nie kochał. Marek, poruszony emocjami, pada na kolana i obejmuje syna. Commodus dusi ojca, odbierając mu życie, po czym ogłasza się cesarzem. Następnie prosi Maximusa o jego lojalność, ale generał, zdając sobie sprawę, że Commodus brał udział w śmierci cesarza, odmawia. Commodus rozkazuje aresztować i stracić Maximusa, a także wysyła pretorianów, aby zgładzili żonę i syna. Generał, wykorzystując swoje umiejętności bojowe, cudem unika egzekucji i po kolei pozbywa się żołnierzy. Następnie wyrusza do domu, gdzie odkrywa zwęglone oraz powieszone ciała swojej żony i syna w zgliszczach swojej willi. Po pochowaniu rodziny, wyczerpany Maximus pada na ich grobach. Zostaje znaleziony przez handlarzy niewolników, którzy zabierają go do Zuhabaru, surowej prowincji w północnej Afryce. Wkrótce zostaje kupiony przez Proximo, właściciela szkoły gladiatorów. Zdruzgotany i nihilistyczny z powodu śmierci rodziny oraz zdrady przez imperium, Maximus początkowo odmawia walki. Z czasem, broniąc się w arenie, jego niezwykłe umiejętności bojowe przynoszą mu rosnącą popularność wśród publiczności.
Jakiś czas później gladiatorzy przygotowują się do walki na arenie. Niektórzy mężczyźni są sparaliżowani strachem, a ich przeciwnicy wyglądają przerażająco. Krwawa walka się rozpoczyna, wielu zostaje zabitych, ale gladiatorzy Proxima radzą sobie znakomicie i ostatecznie udowadniają, że są skutecznymi oraz groźnymi przeciwnikami. Maximus, teraz znany na arenie jako Hiszpan, zdobywa coraz większe uznanie gladiatorów i publiczności przez jego niezwykłe umiejętności. Proximo mówi Maximusowi, że same umiejętności bojowe nie wystarczą w Rzymie. Musi zdobyć sympatię publiczności i cesarza. Bohater zdaje sobie sprawę, że ta strategia może przybliżyć go do Kommodusa, by mógł się zemścić. W Rzymie nowy cesarz otwiera igrzyska gladiatorów, aby upamiętnić śmierć ojca. Drużyna gladiatorów Proxima zostaje zatrudniona do udziału w nich. Plotki o wyczynach Hiszpana docierają nawet do stolicy Rzymu, gdzie następca tronu, młody Lucjusz, poznaje bohatera osobiście. Igrzyska odbywają się w majestatycznym Koloseum oraz są wielkim widowiskiem, które ma za zadanie odtworzyć historię bitwy pod Kartaginą. Maximus oraz gladiatorzy stają do walki z wiele potężniejszym wrogiem. Ich przeciwnicy poruszają się na rydwanach, dodatkowo są wyposażeni w włócznie i łuki. Jeźdźcy na rydwanach zabijają wielu gladiatorów, ale Maximus, dzięki swojemu doświadczeniu w prawdziwej bitwie, wraz ze swoim zespołem systematycznie unieszkodliwia rydwany. Następnie Hiszpan dosiada jednego z koni, po czym przechodzi do ataku. Gladiatorzy Proxima zwieńczają obraz bitwy, dobijając rozproszone jednostki wroga i odnoszą decydujące zwycięstwo, którego nie było w scenariuszu bitwy. Tłum jest zachwycony widowiskiem i głośno wiwatuje na cześć gladiatorów. Cesarz Kommodus, pod wrażeniem widowiska, schodzi na arenę, aby spotkać zwycięzców. Prosi Maximusa, aby zdjął hełm i ujawnił swoją tożsamość. Jest zszokowany, gdy odkrywa, że przywódcą gladiatorów jest generał, którego kazał się pozbyć. Cesarz, który nie może zabić Maximusa z powodu entuzjastycznych reakcji tłumu, daje znak kciukiem w górę, pozwalając mu żyć, po czym ponury wychodzi z areny. Księżniczka Lucilla potajemnie spotyka się z Hiszpanem, przekonując go, iż cesarz ma wielu wrogów i jeżeli chcą się go pozbyć, Maximus musi spotkać się z pewnym senatorem. Jednak gladiator, napędzany gniewem do całego Rzymu, każe jej wyjść i nigdy więcej nie wracać. Potyczki gladiatorów trwają dalej, a Kommodus wystawia Maximusa do walki przeciwko tygrysowi z Galii, jedynemu niepokonanemu gladiatorowi na arenie, otoczonej łańcuchami z wygłodniałymi tygrysami. Przeciwnik rozpoczyna walkę, rzucając piach w twarz Maximusa. Za każdym razem, gdy Hiszpan zbliża się do pułapki, wypuszczany jest głodny tygrys. W końcu jeden z tygrysów chwyta Maximusa, ale udaje mu się go pozbyć. Po intensywnej wymianie ciosów bohater wbija broń w stopę przeciwnika. Następnie powala gladiatora i czeka na decyzję Kommodusa.
Choć cesarz daje znak kciukiem w dół, oznaczający zgon, Maximus oszczędza go, celowo obrażając cesarza i zdobywając aprobatę tłumu. Ze swoją zaciętą nienawiścią do Maximusa, Kommodus staje się coraz bardziej sfrustrowany swoją niezdolnością do zabicia go lub zatrzymania jego rosnącej popularności, podczas gdy popularność cesarza maleje. Po walce Maximus spotyka swojego dawnego sługę, Cicero, który ujawnia, że armia pozostaje mu lojalna. Lucilla, coraz bardziej przerażona niestabilnością swojego brata, knuje spisek z Maximusem oraz senatorem Gracchusem, aby obalić Kommodusa. Jednak cesarz dowiaduje się o zdradzie swojej siostry od jej młodego syna Lucjusza i zmusza ją do ujawnienia planu, grożąc chłopcu. Cesarz wysyła pretorianów, aby szturmowali baraki Proxima, ale gladiatorzy decydują się walczyć z gwardzistami. Korzystając z zamieszania wywołanego walką, Maximus używa tunelu i ucieka na mury miasta. Pretorianie, którzy wystawili Cicero jako przynętę, łapią Maximusa, gdy wychodzi na otwartą przestrzeń. Kommodus osobiście wyzywa generała na pojedynek w Koloseum. Świadomy, że umiejętności gladiatora przewyższają jego własne, cesarz rani go sztyletem, przebijając jego płuco, a rana zostaje ukryta pod zbroją gladiatora. Na arenie, wśród spadających płatków róż, obaj mężczyźni wymieniają ciosy, ale Maximus wyraźnie cierpi. Mimo to udaje mu się powalić przeciwnika, a po jakimś czasie, wykorzystując resztki sił, Maximus wyrywa miecz z rąk Kommodusa. Upuszcza swoją własną broń, a cesarz, korzystając z jego nieuwagi, wyciąga sztylet i ponawia atak. Gladiator jednak odpiera go i korzystając z resztki sił bije go, a następnie używa jego własnego sztyletu. Gdy Kommodus upada na arenę, cisza spowija całe Koloseum. Umierający Maximus widzi swoją żonę oraz syna w zaświatach i wyciąga do nich ręce. Gdy wraca do rzeczywistości, każe uwolnić swoich ludzi, mając nadzieję, że wizja Rzymu Marka Aureliusza teraz się spełni. Maximus pada, a Lucilla podbiega do jego boku, mówiąc, iż w spokoju może dołączyć do swojej rodziny. Senator Gracchus i gladiatorzy wynoszą jego ciało z Koloseum, oddając mu cześć jako bohatera Rzymu.